Hej, siemanko ziomeczki, witajcie w nowej serii na moim kanale, a mianowicie serii związanej z matematyką. Dzisiaj zajmiemy się równaniami, a mianowicie tym równaniem A. Dobra, to najpierw zapisujemy. dwanaście razy A dzielone przez dwa odjąć trzy, dzielone przez sześć dodać jeden razy trzy odjąć dwa. I moim sposobem na rozwiązywanie równań jest, jakby to powiedzieć, dzielenie tak dalej, czyli ostatnim działaniem, jakie tu mamy, jest odejmowanie, znaczy różnica. Czyli, no, y, czyli to jest y, odjemnik, a to odjemna. Podkreślę to może. Wiem, że brzydko podkreślam, no ale... I napiszę tu od... Ok. Mamy już to zapisane. To teraz, żeby... Y, nie można dać kolejnego znaku równa się. To jest najważniejsza rzecz. Dobra. dwanaście razy a. No. Y, a dzielone przez dwa odjąć trzy. Dzielone przez sześć dodać jeden, zamknąć nawias, razy trzy równa się trzynaście dodać dwa. dwanaście razy a dzielone przez dwa odjąć trzy, dzielone przez sześć dodać jeden razy trzy to jest piętnaście. Czyli te wszystkie działania, co tutaj mamy, dadzą nam wynik piętnaście. Ok, już to zrobiliśmy. To teraz ostatnie działanie, jakie tu jest zapisane, to odejmowanie. To odejmowanie to mnożenie. Czyli, czyli yy, trzeba będzie zapisać to mniej więcej tak. dwanaście razy a dzielone przez dwa odjąć trzy, dzielone przez sześć dodać jeden, to będzie piętnaście dzielone przez trzy. Jeszcze dalej idziemy. dwanaście razy a dzielone przez dwa odjąć trzy, dzielone przez sześć dodać jeden, to jest pięć. I pamiętajcie, że koniecznie wszystkie te działania muszą być zapisane.
Ok. Idziemy dalej. Ostatnie kolejne działanie to jest dodawanie. Czyli to będzie jeden składnik, a to drugi. Ok. Czyli yy, robimy tak. dwanaście razy a dzielone przez dwa odjąć trzy dzielone przez sześć równa się pięć odjąć jeden. Ok, no to trzeba dalej przepisywać, bo wiadomo, nie można tu dać kolejnego znaku równa się. Pamiętajcie, równania to jest zawsze prawa, lewa, prawa, lewa, prawa. Ciągle tak musi być. Dobra, to przepisujemy. dwanaście razy a dzielone przez dwa odjąć trzy dzielone przez sześć równa się cztery. Dobra. No i teraz ostatnie działanie, które tutaj mamy, to jest dzielenie. Czyli to będzie dzielna, a to dzielnik. Więc robimy tak. dwanaście razy a dzielone przez dwa odjąć trzy równa się sześć razy cztery. Musimy to teraz znowu przepisać, bo trzeba zapisać wynik tego. dwanaście razy a dzielone przez dwa odjąć trzy równa się przepraszam, dwadzieścia cztery. Ok. To teraz, jak widać, ostatnie działanie, jakie tu już jest, to jest odejmowanie. Ale zauważmy, że to odejmowanie jest w nawiasie. Więc trzeba wykonać działanie, które jest poza nawiasem. Czyli w tym przypadku mnożenie. Czyli to jest czynnik i to jest czynnik. Ok. Więc ym, a dzielone przez dwa odjąć trzy równa się dwadzieścia cztery dzielone przez dwanaście. Musimy to przepisać, tak jak zawsze. A dzielone przez dwa odjąć trzy równa się dwa. <coughs> Ok, czyli jak to już mamy, to już wiadomo, co robimy. Ostatnie jest odejmowanie. Pewnie już to powiedziałem. Ale jestem trochę roztrzepany, to trzeba przyznać. Ale a dzielone przez dwa to się równa dwa dodać trzy. Czyli a dzielone przez dwa to jest pięć. To teraz trzeba zrobić coś takiego. Już się pozbywamy naszej dwójki, która nam towarzyszyła przez czternaście linijek. No i robimy działanie pięć razy dwa, czyli a równa się dziesięć. I, i teraz sprawdźmy. Może tak jakby, może nie, nie będziemy tego obliczać i tracić kolejnych minut nagrania i pamięci na moim telefonie. Okay. Pamięci na telefonie. Y, Okej. I to już jest tutaj. Mistrz A dziesięć. To jest, zaraz będzie zbliżenie. Proszę, dziesięć. Pewnie niewyraźne, ale uwierzcie mi na słowo, że jest dziesięć. No. To wiel... Mam nadzieję, że teraz rozumiecie, jak wykonywać równania. Wielkie dzięki za obejrzenie tego filmu. Jeśli Wam się podobało i chcecie więcej, zostawcie łapkę w górę i suba. Nie wiecie, jak to motywuje. Siema! Beat. Pam, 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 pam.